Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj kulisy pod tytułem Odra nad Wisłą. I oby po tym meczu Odra nadal była nad Wisłą. E, nadajemy ze stadionu Białej Gwiazdy. Ten obiekt zawsze przysparza więcej dreszczyku, emocji. E, no, myślę, że nie tylko nam, kibicom, jak również piłkarzom. Dzisiaj Odra nie będzie miała łatwego zadania. E, rozegra mecz z Wisłą Kraków i oby to był mecz za nasze trzy punkty. Już za chwilę, już za moment, dokładnie stąd nadjadą bohaterowie dzisiejszego wieczoru. Michał i Mateusz czekają, czy dzisiaj trener wpuści ich na boisko.
Nie, nie.
Niespełna dwa tygodnie temu cały stadion pożegnał legendę reprezentacji Polski Jakuba Błaszczykowskiego, a dzisiaj, a dzisiaj Odra i Wisła jednym korytem popłyną, ale w dwóch przeciwnych kierunkach.
Zróbcie tak, poczekajmy, aż będą wszyscy. Jazda.
Co, panowie mamy?
Dorwałam pana Bogdana, który jest wieloletnim kierowcą naszej drużyny, ale też wieloletnim był kierowcą naszej reprezentacji, naszego kraju. Panie Bogdanie, pytanie szybkie. Jak wyglądał dzień, albo jak wygląda ten okres czasu od wyjazdu dnia wczorajszego naszej drużyny do momentu przyjazdu na stadion Białej Gwiazdy?
No, dzisiejszy dzień był wyjątkowo spokojny, muszę powiedzieć. O godzinie ósmej trzydzieści mieliśmy wspólne śniadanie, później o dwunastej mieliśmy e, taką małą przekąskę i później spacer oczywiście zawodnicy mieli koło hotelu. O czternastej był obiad i po obiedzie czas wolny, później odprawa i przed meczem wyjechaliśmy o godzinie osiemnastej dwadzieścia, przyjechaliśmy na stadion i policja się pyta, czy mamy eskortować. <laughs> Bo mia-, była umówiona na osiemnastą czterdzieści, ale sami żeśmy sobie dali radę. I myślę, tak jak dobrze to wyszło, tak dobrze będziemy wracali w, w nastrojach uśmiechnięci i weseli, bo chyba o to wszystko nam chodzi.
A ja jeszcze mam nadzieję, że kiedyś z panem Bogdanem utniemy sobie dłuższą pogawędkę, bo pan Bogdan zna bardzo dużo różnych fajnych historii. <laughs> Na pewno, e, które byłyby ciekawe. Nie wiem, czy akurat dzisiaj możemy je tutaj opowiadać. Ze mną żywa legenda Wisły Kraków oraz świetny zawodnik reprezentacji Polski i wielu innych klubów, pan Maciej Żurawski. Witam serdecznie.
Również dzień dobry.
Panie Macieju, jakiego meczu dzisiaj się spodziewamy?
No, obie drużyny walczą o, o punkty. Wiadomo, że Wisła Kraków jest, jest pod presją, bo jednak te wyniki do tej pory pewnie nie są zadowalające dla, dla, dla kibiców, dla, dla trenerów, dla sztabu, dla piłkarzy przede wszystkim, bo to oni są głównymi aktorami zawsze tego, tego widowiska. Natomiast no, w lepszej sytuacji na pewno psychologicznej drużyna Odry Opole, która jest w bardziej komfortowej sytuacji po tych ostatnich spotkaniach, jeśli chodzi o, o ten punktowy dorobek, przede wszystkim o to miejsce w tabeli. A Wisła Kraków, no niestety, no, no, no musi starać się przede wszystkim zbierać punkty i to, i to, i to starać się wygrywać, bo, bo faktycznie w ostatnim czasie można powiedzieć, że no, trochę zawodzi. I, i, i nie tego się pewnie wszyscy spodziewali, biorąc pod uwagę, że, że jednak Wisła Kraków będzie chciała walczyć o i chce walczyć o, o ten awans bezpośredni. A na razie no to, no to nie wygląda to, to dobrze, bo to miejsce w tabeli jest dosyć odległe. Natomiast zawsze trzeba pamiętać, że oczywiście to jest cały czas początek sezonu. Cztery kolejki za, za nami, także tak jak widzieliśmy w poprzednim sezonie, to te przetasowania, jeśli chodzi o rezultaty poszczególnych klubów, no zawsze są, są różne i, i zawsze wiele się, wiele się jeszcze dzieje. Potem jedna drużyna może mieć słabszy okres, potem, potem dobry, może być na odwrót. Także mówię, no tutaj jeszcze wiele się na pewno wydarzy w tabeli pod kątem też zdobyczy punktowych, pod kątem zwycięstw, czy to w Odrze Opole, czy to, czy to w Wiśle Kraków.
Za chwilę patrzymy na telebimę, ale wcześniej wszyscy wstają.
Odra Opole. Zapraszam już na pierwszy gwizdek sędziego.
Trybuny krzyczą, ja wiem, że trybuny krzyczą.
Słuchajcie, ze mną na szybko Dean Sula, pełno emocji, pełno sytuacji. Dean, Tell me something, how it happened, what happened, because I'm out of my mind.
Really, it's amazing. Uh, first half, we are with ten men. Then we think we can win the game. We have hope, and then they score. Unlucky goal for, uh, for, for them, and lucky goal for them, unlucky for us. But we fight back until the end. We never give up. This is the spirit of Odra. And uh, I'm so happy to come in the game and, uh, and score two goals. It's an amazing feeling for me.
I tell you what's funny, so many players is waiting <laughs> so such a long time to score on Wisła, to win with <laughs> Wisła. Like this is sometimes the dream of the life of the footballer. And today it happened to you, and it's a first game away.
It's my first game away, my second game. Uh, I'm so happy. Um, honestly, I, I felt it. I felt it this morning. I felt it uh, on the way here. I felt it in the warm-up. I felt that we can do something here. And uh, I'm just so happy to contribute and to be part of this, of this amazing win.
So I wanna feel it too. Congratulations. And again, I wish you <laughs> three points every game and lots of goals.
Thank you. Thank you. Dziękuję.
Każdy kibic, myślę, zrozumie moje emocje, oczy pełne łez szczęścia w tej chwili. Słuchajcie, to był festiwal sytuacji, wielu niewykorzystanych, piękne bramki naszej drużyny. No, wygrać na Wiśle z Wisłą to jest marzenie niejednego piłkarza i nam się ono spełniło. Nie umiem wam nawet powiedzieć, co czuję ja. Pewnie chłopaki nie potrafią opisać słowami, co też czują w tej chwili po meczu. E, musimy wszyscy ochłonąć, także życzę wam takich emocji co mecz, życzę wam takich wygranych i słuchajcie, do przodu. Jesteśmy gdzie? Jesteśmy dalej na górze, jedziemy dalej. Odra nad Wisłą. I to był właściwy tytuł od początku i dalej tam jesteśmy. Także do następnego.